Z hejtem najbardziej mi kojarzy się, kojarzy mi się słowo nienawiść. Mm, no jest to jakiś sposób agresji, mm, wyrażenia się, takiego ostrego wyrażenia niezgody, niezgodzenia się z czyimiś poglądami, z czyimś stanowiskiem. Myślę, że to jest gdzieś wewnątrz każdego człowieka, tylko hejt to już jest taki, to wyewoluowało, tak jakby żyjemy w, w świecie y, wirtualnym, także ten hejt jest mocno kojarzony właśnie z tą sferą, ale myślę, że no hejt zawsze istniał i tam ludzie gdzieś między sobą po prostu fizycznie sobie wymieniali, a w dzisiejszych czasach to na masową skalę już to się szerzy. Z takim rzeczywistym hejtem, ale to już mnie raczej fizycznie nie dotyczy, to w internecie gdzieś tam jak przeglądam jakieś fora czy coś, no to widać, że tam zawsze ktoś kogoś zaatakuje i no to chyba politycy, myślę w sumie tutaj by najbardziej pasowało, także myślę, że duchowni w dzisiejszych czasach. Tak jest, bo jakby no politycy no to bezpośrednio nie zgadzamy, tak denerwują nas, yy, no, że coś tam nie zrobili źle albo nie zrobili co mieli. No natomiast duchownej, duchowni no to no chociażby nawet czy w Kler, tak, film, no takie, czy, czy te wszystkie sytuacje z tą pedofilią w kościele, no jest to tak trochę nakręcane, tak, no wiadomo, że pedofilia występuje w wielu dziedzinach, tak, nawet chyba w zawodzie nauczyciela to najczęściej się spotyka, a jednak o tym się nie mówi. Jeśli widzę, że no jest to bezpodstawne i jakieś takie po prostu, żeby komuś dokuczyć, no to myślę, że bym jakoś się też zaingerował, żeby no, temu zapobiec.